Cześć, tu Drewniak i Monika.
Ja jestem Miłosz Drewniak.
A ja Monika Siembida.
Dzisiaj omówimy kolejne zadanie z części ustnej egzaminu na poziomie B2.
Przypomnijmy najważniejsze informacje. Część ustna na egzaminie B2 składa się z trzech zadań.
Pierwsze zadanie to wypowiedź na podstawie ilustracji.
Ale gdzie ty tak pędzisz? Monika się śpieszy do kosmetyczki.
Przypomnijmy najważniejsze informacje. Część ustna na egzaminie B2 składa się z trzech zadań. Pierwsze... Dlaczego powiedziałeś, że się śmieszę z kosmetyczki? <laughs>
Że się śmieszę z kosmetyczki.
Że się śmieszę do kosmetyczki. Teraz będę się śmiać. Przypomnijmy najważniejsze informacje. Część ustna na egzaminie B2 składa się z trzech zadań. Pierwsze zadanie to wypowiedź na podstawie ilustracji. Drugie to komentarz do tekstu, który liczy około 200 słów. A trzecie to monolog na wskazany temat. Macie od 5 do 7 minut na przygotowanie. A sam egzamin, czyli rozmowa z egzaminatorami, trwa do 15 minut. Po 5 minut na każde zadanie.
Jak już Monika wspomniała, w drugim zadaniu musimy odnieść się do tekstu, z którym zapoznajemy się w czasie przeznaczonym na przygotowanie. Nieprzypadkowym słowem jest tutaj słowo odnieść się. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ wiele osób zamiast ustosunkować się do przeczytanego tekstu, czyli odnieść się do niego, próbuje go streszczać, a nie na tym polega zadanie.
To co? Gotowi? Zaczynamy! Zaczynamy od wejścia na stronę certyfikatpolski.pl. Wybieramy zakładkę o egzaminie, a następnie przykładowe testy. Szukamy testu na poziomie B2 z 2019 roku. Moduł mówienie znajduje się na samym końcu.
Zapoznajemy się z poleceniem, które brzmi następująco. Proszę przeczytać tekst i nawiązując do jego treści, wyrazić swoją opinię na poruszony w nim temat.
Temu zadaniu stawi czoła Miłosz. Damy mu na przygotowanie, czyli przeczytanie tekstu i przemyślenie struktury wypowiedzi 2 minuty. Tekst liczy 193 słowa. Gotowy? Zaczynamy!
2 minuty minęły.
Media od lat donoszą o przypadkach pobić, kradzieży czy morderstw, którym można było zapobiec, jednak nikt wówczas nie zareagował. Na ogół za komentarz służy slogan o społecznej znieczulicy, który sami chętnie podchwytujemy. Czy jednak można być pewnym, że na miejscu świadków jakiegoś przestępstwa zachowalibyśmy się inaczej? To nawet nie chodzi o obojętność, mówią psychologowie. Ludzie często mają świadomość, że powinni jakoś zareagować, ale ostatecznie uznają, że w danym momencie jest coś ważniejszego, co ich przed pomocą powstrzymuje. W ten sposób racjonalizują swoją decyzję. Przez ostatnie 20 lat stało się coś niepokojącego. Bardzo zmienił się nasz system wartości. Staliśmy się indywidualistami nastawionymi na własny sukces, oceniają specjaliści. Politycy, dziennikarze oraz naukowcy wmówili nam, że trzeba się dorobić i wziąć los w swoje ręce. Bohaterem masowej wyobraźni stała się postać biznesmena. Zbyt duży nacisk na indywidualny sukces finansowy sprawił, że nastąpiło sprywatyzowanie życiowej perspektywy Polaków. Poza tym należy pamiętać, iż w tłumie rozmywa się odpowiedzialność. Jesteśmy przekonani, że kłopotliwą sprawą zajmie się ktoś inny. Nikt nie chce być tym pierwszym, który się wyrwie przed szereg. Pewną rolę odgrywa też brak treningu obywatelskiego. Nie mamy odruchu troski o dobro wspólne, dlatego tak mało zauważamy dookoła siebie.
Tekst porusza bardzo ważny problem braku reakcji przechodniów na przemoc. Według autora tekstu takie zmiany wynikają ze zmiany myślenia społeczeństwa. Nie myślimy już kolektywnie, bo jesteśmy indywidualistami, którzy przede wszystkim martwią się o swoje sprawy. W tłumie rozmywa się nasze poczucie odpowiedzialności i mamy nadzieję, że ktoś inny zareaguje i stanie w obronie osoby pokrzywdzonej. Zadajemy sobie pytanie, dlaczego akurat ja powinienem albo powinnam to zrobić? Zgadzam się z tym. Coraz rzadziej ludzie reagują, gdy widzą pobicia czy kradzież. Może po części autor tekstu ma rację. Nasza pasywność wynika z tego, że nie czujemy się przywiązani do grupy albo niekoniecznie czujemy się odpowiednimi osobami, żeby zareagować, bo przecież są także inni, którzy być może zrobią to lepiej. Ale ja widzę jeszcze jeden powód. Boimy się agresora. Przykładem mogą być zachowania dzieci w przedszkolu czy szkole podstawowej. Często gdy dziecko dokucza innemu dziecku z grupy, część z nich milczy i nie reaguje, ponieważ boi się, że poniesie konsekwencje swojego wyjścia przed szereg i stanie się kolejną ofiarą agresora.
Jeszcze inni dołączają do niego nie dlatego, że go szanują, tylko dlatego, że nie chcą trafić do grupy, nad którą się znęca. Ten sposób myślenia może również towarzyszyć osobom dorosłym, które mogą się obawiać, że jeśli zainterweniują, agresor ich zaatakuje. Podsumowując, z całą pewnością nie są to obywatelskie postawy. Jeżeli boimy się zareagować i stanąć bezpośrednio w obronie osoby pokrzywdzonej, zawsze możemy zadzwonić na numer alarmowy i poprosić o wsparcie odpowiednie służby. Natomiast jeżeli problem dotyczy dzieci, należy im uświadamiać, że takie sytuacje powinny zgłaszać osobom dorosłym. Powinniśmy zatem uczyć dzieci zarówno w domu, jak i w szkole, jak powinny się zachowywać w takich sytuacjach, żeby wyrosły na odpowiedzialnych dorosłych.
Miłosz doskonale zrealizował to zadanie. Dlaczego? Przede wszystkim nawiązał do tematyki poruszonej w tekście, zamiast go streszczać. Następnie się do niej ustosunkował. Powiedział, że zgadza się z autorem tekstu, przedstawił swoje stanowisko w tej sprawie i stosownie je uargumentował. Warto tutaj też zwrócić uwagę na słownictwo, którego używał podczas realizacji zadania. Ofiara, znęcać się, ponieść konsekwencje, osoba pokrzywdzona, postawa obywatelska, wyjść przed szereg. Nie jest to leksyka, której używaliśmy na poziomie B1. Słownictwo Miłosza jest dostosowane do poziomu B2, a także do tematu, który został poruszony w tekście.
Jak sami widzicie, egzamin na poziomie B2 to nie przelewki, dlatego należy się do niego rzetelnie przygotować.
Nie wiecie, jak się do niego przygotować? Koniecznie sprawdźcie naszą ofertę na stronie drewniakimonika.pl.
Znajdziecie tam kursy przygotowujące, podczas których pokazujemy, jak wyglądają wszystkie moduły. Szczególną uwagę poświęcamy częściom poprawność gramatyczna, a zwłaszcza tym najtrudniejszym zagadnieniom, pisanie, tutaj ćwiczymy wszystkie formy pisemne. Wspólnie omawiamy teorię i mierzymy się z zestawami egzaminacyjnymi, które są potem szczegółowo przez nas omawiane i oceniane dokładnie tak, jak na egzaminie. No i mówienie. Zapoznajemy Was ze strukturą egzaminu, pokazujemy, jak wybrnąć z tematów, o których nie macie zielonego pojęcia, Ćwiczymy ustosunkowywanie się do tekstów i wypowiedzi monologowe.
W naszej ofercie są także symulacje modułów pisanie i mówienie. Możecie zdecydować się na jedną konsultację albo trzy w pakiecie. Jest to doskonała opcja dla osób, które nie mają czasu na regularny kurs przygotowujący do egzaminu. Podczas symulacji stawicie czoła zadaniom podobnym do tych, które pojawiają się na egzaminie. Podczas symulacji części ustnej egzaminu będziecie mieli czas na przygotowanie się, a następnie przeprowadzimy z Wami rozmowę, która będzie wyglądała tak jak egzaminacyjna. Ocenimy Was tak, jakbyśmy to zrobili na egzaminie. Omówimy błędy, które pojawiły się w wypowiedzi i podpowiemy, jak nad nimi pracować. Wskażemy także mocne strony Waszej wypowiedzi. Natomiast podczas symulacji części pisemnej egzaminu wyślemy Wam zestaw oraz szczegółową instrukcję. Poprosimy Was o odesłanie nam skanu tekstu, sprawdzimy go i ocenimy. Omówimy błędy i zalecimy ćwiczenia, z którymi będziecie mogli dalej pracować.
Ostatnim punktem, o którym chcemy Wam opowiedzieć, są nasze publikacje. W książkach dzielimy się naszą wiedzą i doświadczeniem egzaminacyjnym. Wszystkie zadania, które w nich znajdziecie, odpowiadają standardom państwowego egzaminu certyfikatowego. Szczególnie polecamy naszą nową książkę Mów na poziomie, z którą przygotujecie się do części ustnej egzaminu, między innymi na poziomie B2.
Pamiętajcie www.drewniakimonika.pl.
A póki co, do zobaczenia!
Pa, pa!